Otwieram karty kolekcjonerskie ze Stranger Things. Mam nadzieję, że w dzisiejszych trzech paczkach będzie się kryło coś dobrego. Pierwsza. Oh yeah, tego właśnie oczekuję. Czegoś, czego nie mam. Chyba nie mam. Na pewno nie mam. Nie wiem, ale jest bardzo ładna. To chyba mam. A tego chyba nie mam. Paczka druga. Oh yeah. Tego też nie mam. Tego chyba też. Ale ładna karta. No uwielbiam te Hellfire'y wszystkie, które są holograficzne. Max z nowego sezonu nie mam i tego nie wiem w sumie. I paczka trzecia. Rosyjski Hopper. Will z drugiego sezonu. Ale ładny Vecna. Nie wiem, czy mam, ale podoba mi się ta karta. Uuu, srebrna obwódka. To są te rzadsze. Podoba mi się. Nie mam chyba. I Steve! Wkładam do albumu. No i to były moje szczęśliwe paczki, tylko jedna powtórka. Robimy przegląd albumu. Myślę, że mogę być zdecydowanie zadowolona z tego, co mi dzisiaj powypadało, bo była tam też jedna taka karta ze srebrną obwódką, bo to są te z czarną, a są też wersje ze srebrną, ze złotą, które są rzadsze, także jestem naprawdę bardzo zadowolona, więc to była właśnie ta jedenastka, tutaj jest moja limitowana, mam takie trzy ze srebrnymi, jeszcze ze złotymi obwódkami nie mam, natomiast jeśli chodzi o powtórki, to mam ich w tym momencie 18. Niedługo czas na wymiany.